Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry. Dzisiaj zagramy Isem czwartym.
I jestem czwarty. To bitwa.
Isem.
To jedziemy. Jakoś coś nam nie szło ostatnio I S czwarty.
No. No bo to wszystko przez.
Tak. No teraz nie jest źle, bo
Mamy...
jest bardzo dużo dziesiątych poziomów. Bardzo.
Hmm.
Są dziesiątki.
Więc od razu proponuję, jako że jesteśmy... Mamy bardzo dobry pancerz, jedziemy w pierwszej linii i zabijamy.
<laughs> No, dlatego ja prosto było. Postaram się tak zrobić.
Gdzie jedziemy?
Nie wiem.
I wszędzie płasko.
Wszędzie płasko, nie? Myślę. Czy jechać standardowo w tamtą stronę? Tak. Myślę, że tak, tam.
Dobra. Wolno jedziemy?
I co, bo to są tereny takie podmokłe trochę. I jednak troszkę się wolniej tutaj porusza. W sensie bardziej w tamtym, w tamtym rejonie.
Okej.
No, ogólnie tutaj pewnie grę będą robić czołgi, ja myślę średnie, może. Średnich nie ma. Nie, są, ale są, ale ich bardzo mało. Bardzo mało jest. Spróbujemy tutaj po lewej stronie jest taka górka. To.
Mhm.
I tam można sobie wjechać. Pochylić działo.
Dobra depresja.
Całkiem dobrze.
Całkiem dobra depresja.
Całkiem dobrze. I coś tam postrzelać, tym bardziej, że to jest artyleria, więc wiesz, jest, są aż dwie.
Jest?
Więc trzeba będzie strasznie, naprawdę, strasznie uważać.
Schowamy się w krzakach trochę i...
Co nam to da?
No, może nas nie zauważył do końca.
Nie wiem, to jest czołg ciężki, no, on nie ma zbyt dobrego kamuflażu.
Kamuflażu.
No, on dostał, nas się odbił od frontu. Wiesz,
Mhm. Jakie mamy średnie obrażenia?
czterysta czterdzieści.
czterysta czterdzieści.
czterysta czterdzieści średnich plus widełki dwadzieścia pięć procent w każdą stronę.
Tak. Tak. Zgadzam się.
Uuu, tysiąc dwieście chłopak dostał. Dobrze, no ja nie wiem, może proponowałbym jednak tam jechać. Tu mamy S sto, które też patrzy. Jedzie do przodu, a my nie będziemy
To jedziemy.
jakoś gorsi. Pomożemy jakoś często, często się stało. Tym bardziej, że już trochę opanowaliśmy ten teren. Tam została tylko E pięć.
Gdzie została E pięć?
Tu jest E pięć.
Okej.
No i po prostu. Aha, jeszcze tam W T Panzer czwarty.
Na zdrowie.
Przepraszam.
Patrz, odbił się od nas drugi raz.
Dziękuję.
No, czołg jest naprawdę bardzo mocny.
Mocno, mocno.
Bardzo jest.
Musimy się ustawić pod kątem i wtedy już nas nie trafią.
Tak, trzeba się skontować.
Skontować, to się nazywa skontować.
Kont kontowanie się.
Kątowanie się.
Kontujesz pancerz. Chyba, żebyśmy... O, super, object jedzie. Bardzo dobrze się żeśmy tam nie stali za długo. Jesteśmy...
O.
Dobrze. I teraz tą sto trzynastkę.
Objedziemy naokoło.
Tak jest.
Zanim on się...
I co, kontujemy się?
Tak.
Nawet nie wiedział, gdzie strzelać.
Przejedziemy teraz na tą stronę.
Idziemy dalej. O,
Niedobrze.
zasrana artyleria. tysiąc osiemset. No to jest jakaś...
Tyle nam zabrali?
No, to jest jakaś kpina. To jest... To jest... Nie wiem. To troszkę...
I
Znaczy, według mnie przynajmniej ta artyleria trochę niszczy rozgrywkę, no bo... No bo tak sobie jedziesz, jedziesz, dostajesz bombę za tysiąc osiemset, no bez przesady, no po co to komu jest potrzebne?
ja myślałam, że oni tu strzelają takie, wiesz, za maks, nie wiem, dwieście albo trzysta.
<laughs> Coś. Nie ma szans, to jak się trafi. Jeszcze, aha, bo on mnie przebił w ogóle, do tego.
Z góry?
Tak. No i teraz trzeba będzie mieć osobistą vendetę co do niego. Znowu zasrany batchet, znowu ta artyleria.
Niech ją, musi ją ktoś zabić. Oni się chowają w krzakach.
Ta. Są tchórze. Wiesz.
Jak nasza załoga. No prawie.
No, schowamy się tu. Czekamy chwilę, aż, aż ta artyleria straci zainteresowanie nami. Tym bardziej, że zostało nam dwieście dziesięć. Ta czwórka sp-
Ale to jest naprawdę niesprawiedliwe trochę, no bo w sumie nikt na ciebie tak nie strzela, nie? Bezpośrednio. Jakoś, żeby można było oddać.
No, no dokładnie.
Zaraz.
Jesteśmy ładnie tutaj skontowani. Do, do któregoś tam.
O. Nawet ich tu dobrze widać. Z tej pozycji.
Dobrze, tym bardziej, że z przodu nas chroni ten kamień. Może jesteśmy w dość komfortowej sytuacji teraz.
Ciekawe.
A oni nas nie widzą za tego krzaka.
Mm, dokładnie tak. Ten kamuf...
Dobry, dobra, dobra pozycja.
Ten kamuflaż się przydaje. Dobra.
U nich jeszcze żyje artyleria.
Tak, jeszcze dwie.
Jeszcze dwie żyją.
No, bo dostaliśmy od dwóch.
Mhm.
Nie mogli nas normalnie ruszyć, to ruszyli nas w taki sposób. No dobrze, no ze względu na to, że ja mam dwieście dziesięć punktów, to jesteśmy tutaj praktycznie na wymarciu.
No.
Czy teoretycznie, no bo w praktyce to tam różnie bywa.
Czy nie będziemy się bardzo od tej skały oddzielać?
Teraz nie. Znaczy, wiesz co? Nie wiem, pojedziemy dalej, bo to jest mouse, to jest S sto i trzeba było im pomóc. Szkoda marnować potencjał działa. Jest naprawdę genialne. Trzeba sobie tutaj na spokojnie wszystko zjechać. Aby się nie utopić tylko. A tam mouse umarł. Więc no, trzeba... Widzisz, patrz, jak się bardzo powoli poruszamy, jeżeli chodzi o jak jesteśmy w wodzie.
Bardzo wolno. Dobrze, że się w ogóle poruszamy.
No, jakoś to idzie.
Pomyślę sobie, gdyby trzeba było jakoś...
Patrz, pali się, artyleria do niego strzela, S to właśnie wyparował.
Oj.
Z jak ja nie lubię tych artylerii. To jest, jest, tak psuje grę, naprawdę, oni strasznie to psują. Tam jest.
Następnym razem zagramy alkohol.
Nie mam.
Nie mamy?
Nie, mówiłem ci, że sprzedałem wszystko. Nie, nie, nie były mi potrzebne, więc sprzedałem. Planuję odkupić, ale to długo jeszcze zanim to zanim odkupię, to mam inne rzeczy do zakupu.
Ważniejsze.
Tak. No.
Wygrywamy.
Może wygraliśmy praktycznie. Trzeba znaleźć tą ostatnią, gdzie ona mogła być. My byliśmy tam, dostaliśmy peskę, więc ona może być tutaj, faktycznie gdzieś w rejonach.
Dobra.
Aj, tam jest, dobra. W każdym razie umarła już. Chwała Bogu.
Umarła.
No i bardzo dobrze.
Koniec gry.
Nerfić artę.
<laughs>
Za mało znerfiona jest, trzeba nerfić dalej. No.
No co? Nie porozmawialiśmy o modułach.
No to jakie moduły tutaj?
Stacja, stabilizator, dosyłacz.
Mhm. Mhm. No, jak najbardziej się zgadzam.
Mi się najbardziej podoba dosyłacz.
Tak, bo, bo, bo co tam?
Yy, czas przeładowania plus dziesięć procent.
Minus dziesięć procent.
Minus dziesięć, no tak. Plus dziesięć w sensie, że mniej. O to mi chodziło.
Tak. Aha, tak.
Plus dziesięć do tego. Do...
No, co do załogi, no to...
Tak.
Tak jakby...
Żarówka plus reszta yy, naprawa.
Tak, ten braterstwo, bo, bo, bo wszystko powiększa, a na trzecią umiejętność
Ale to można zmieniać, więc... Czy nie można?
Tak, można, jak najbardziej.
Można.
Kamuflaż jest opcjonalny, to jednak się czasami przydaje. A tak, a że, że nie działa od stu procent, więc można go ładować.
Jak widać koło kamienia.
Jak najbardziej. Zaczyna działać od tego, tego, tego.
Tyle?
Tyle dzisiaj.
Dziękujemy za uwagę.
Do usłyszenia. Pa.